Cześć, to Konrad Derlatka. Dzisiaj chciałem pokazać jedną z naszych instalacji z gruntową pompą ciepła. E, Tutaj montowaliśmy pompę ciepła do nowego budynku. Chciałbym zaprezentować, jak wygląda ta instalacja, e, co się składa na tą instalację i pokrótce pokazać po prostu Wam, Tobie, jak to, jak to wygląda. Więc zaczynamy. Mamy tutaj pompę ciepła. To jest pompa, e, pompa ciepła firmy NIBE. Jest to urządzenie F dwanaście pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć P C, osiem kilowatowe, jeżeli, jeżeli dobrze, e, dobrze e, pamiętam. E, tak się prezentuje w całości, jeżeli chodzi tutaj o, o całą maszynownię. E, tutaj z lewej strony mamy dolne źródło pompy ciepła, naczynie przeponowe, e, belka mocująca naczynie, czyli całe, cała grupa bezpieczeństwa, dolne źródło. Tutaj mamy rozdzielacz dolnego źródła zaizolowany, tak jak widać, w taki sposób jaki jest. E, dalej, co my tu mamy? No sama pompa to już widzieliśmy. Od góry, ile zajmuje instalacja? Bardzo częste pytania, ile, ile nam zajmie instalacja? W tym wypadku e, tutaj, e, tutaj e, instalacja zajmuje plus około trzydziestu, no czterdziestu centymetrów może powyżej, e, powyżej e, samej pompy ciepła. Pompa ciepła ma metr osiemdziesiąt, e, plus, plus te trzydzieści czterdzieści to jest dwa, dwa metry z małym kawałeczkiem, no powiedzmy dwa dziesięć, myślę, że to już, to już się zamyka w całej instalacji. Naczynie ciepłej wody użytkowej, przeponowe, naczynie dolnego, górnego źródła, czyli centralnego ogrzewania. I tutaj mamy taki układ zrobiony, że mamy układ ze zbiornikiem buforowym, który jest wpięty równolegle. To tutaj mamy zbiornik, zbiornik buforowy U K V sto dokładnie od NIBE. E, tutaj ten zbiornik został... Aha, dobrze, to może jeszcze pompka obiegowa. Tak to wygląda od góry. Jeszcze tutaj pompka obiegowa górnego źródła. I tak sobie to wygląda tutaj. W najwyższych punktach automaty odpowietrzające. Tak samo tutaj na instalacji w najwyższym punkcie, w którym albo na wyjściu z samej pompy automat odpowietrzający. Tutaj też mamy zawory spustowe ze zbiornika buforowego, zawór dopuszczający do, do instalacji centralnego ogrzewania, jeżeli chcielibyśmy dopuścić wody. Pompka cyrkulacyjna. Tutaj, o, to urządzenie to jest pompka cyrkulacyjna. I tak naprawdę wszystko. Zbiornik buforowy, to o czym zacząłem wcześniej troszeczkę mówić. Zbiornik buforowy tutaj e, został zamontowany ze względu na to, że instalacja e, ogrzewania podłogowego została strefowana. Jest strefowana, tutaj są zastosowane termostaty w nie całym budynku, ale w części instalacji, dlatego żeby zapewnić odpowiedni przepływ na tutaj na skraplaczu pompy ciepła został zastosowany zbiornik buforowy, który tak naprawdę no, jego podstawową funkcją jest po prostu rozsprzęglenie instalacji, tak żeby pompa ciepła sobie pracowała tak jak, tak jak trzeba. Oczywiście powiększenie troszeczkę zładu, zładu wody, tak więc, tak więc tutaj, tutaj ten zbiornik buforowy absolutnie nie, nie jest i nie ma funkcji jako takiej buforowej, magazynowej, no bo w tym wypadku zmagazynowanie energii w zbiorniku stulitrowym tak naprawdę troszeczkę mija się z celem, w sensie, w sensie takie rozumowanie w tym, w, w tym kierunku, bo tak naprawdę ta pompa ciepła, taki zbiornik buforowy dobija w, w kilka minut i, i tak naprawdę się zatrzymuje. Tutaj bardziej chodzi o rozsprzęglenie instalacji, o zapewnienie optymalnego przepływu, tak żeby pompa i parametry pracy pompy były na optymalnym poziomie. Co my tutaj jeszcze możemy powiedzieć w tej instalacji? No tu, aha, ważna, ważna rzecz przy dolnym źródle, to pokażę tutaj jeszcze raz. Dolne źródło, rozdzielacz dolnego źródła, zastosowaliśmy taki rozdzielacz no, troszeczkę nietypowy, który ma, nie ma rotametrów na przepływie. Bardzo często rotametry są montowane na przepływie. Tutaj te rotametry, ta budowa tego rozdzielacza jest bardzo, bardzo podobna jak w przypadku ogrzewania, rozdzielaczy ogrzewania podłogowego, czyli rotametry są montowane na belkach, na belkach w tym wypadku zasilających, bo są one montowane na, na zasilaniu. Tak więc też nie ma tutaj problemu z tym, że, że te rotametry się gdzieś zawieszą, coś się z nimi, z nimi stanie. Dodatkowo zabezpieczenie, zabezpieczenie, ważna rzecz, izolacja termiczna kauczukiem. Trzeba to zawsze kauczukiem zaizolować, żeby to się nie rosiło, żeby nie dochodziło do, do wykraplania się wody. Tak więc tutaj mamy to zabezpieczone. Co? No, samą pompę teraz pokażemy. Tutaj akurat inwestor anglojęzyczny, więc sterownik jest po angielsku. Mam nadzieję, że, że tutaj bez problemu pokażę pewne parametry, jak, jak pompa sobie funkcjon-, albo funkcjonowała, albo funkcjonuje. E, więc przejdziemy do, do informacji. E, informacje o, e, o kompresorze. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą pompę ciepła, ta pompa ciepła e, pracuje, już niech pomyślę, od kiedy ona pracuje. Ona pracuje akurat od, od listopada, od listopada, w tej chwili mamy marzec, listopada dwa tysiące dwadzieścia jeden, tak, czyli ona pracuje w tej chwili około piętnastu miesięcy, około piętnastu miesięcy to jest jej w tej chwili no, końcówka drugiego sezonu. E, zaczęła w listopadzie, robiliśmy najpierw wygrzew posadzek, e, później pracowała już i teraz pracuje też, e, też już e, po prostu w budynku, żeby utrzymać standardową, e, standardową temperaturę. I co my tutaj mamy? Ilość startów e, e, mamy trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt e, startów, e, ilość godzin pracy trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, więc współczynnik prawie jeden do jednego. W tym ciepła woda dwieście siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwie godziny. Zobaczymy sobie, czy tutaj pracowała grzałka. Grzałka, tak, pracowała, czas grzałki sześć przecinek osiem, tak więc no praktycznie tutaj podejrzewam, że to praca grzałki odbywała się tylko w momencie, gdy, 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 gdy mieliśmy, mieliśmy wygrzew, wygrzew posadzki, tak więc, tak więc tutaj e, praktycznie, praktycznie e, grzałka jest nieużywana. Zobaczymy, czy były jakieś błędy. No, nie mamy błędów, mamy tylko uruchomienia sterownika pokazane, więc, więc mamy tylko starty. E, co my tutaj jeszcze możemy e, pokazać? No myślę, że, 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 że to jest, to jest najważniejsza rzecz. E, tak więc myślę, myślę, że, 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 że tak ogólnie, ogólnie pompa bardzo fajnie się spisuje. Według nas jedne z najlepszych pomp ciepła dostępnych na rynku, jeżeli chodzi o, o stosunek jakości do ceny przede wszystkim, jak i oczywiście nie są to najtańsze jednostki. To, to jest bardzo ważne i o tym, o tym należy pamiętać. Jeżeli szukamy taniej jednostki, to na pewno nie NIBE. Jeżeli szukamy dobrej pompy ciepła, to jak najbardziej polecam i generalnie pompy, które bardzo rzadko się psują. To są urządzenia, z którymi, no można powiedzieć, praktycznie nie ma w ogóle problemów, jeżeli chodzi o, o jakieś serwisy, awarie. Najczęstsza awaria to jest brak ciśnienia na, na instalacji centralnego ogrzewania i wtedy może, może wyskoczyć na przykład chociażby błąd, błąd wysokiego ciśnienia. Czasami się to zdarza. Kwestia dobicia ciśnienia na dwóch zaworkach. Odkręcamy jeden zaworek, odkręcamy drugi zaworek, dopuszczamy, zakręcamy, pilnujemy ciśnienie, żeby było w granicach, w granicach jeden osiem, dwa bary, tak jak tutaj, tutaj widzimy. Tak więc serdecznie naprawdę polecam te, te pompy.
dwanaście czterdzieści pięć, bardzo dobre urządzenia, tak jak widać kompaktowe. Gdyby nie zbiornik buforowy, to to urządzenie byłoby jeszcze, zajmowałoby jeszcze mniej miejsca, więc po prostu polecam. I tradycyjnie, jeżeli podobał Ci się ten filmik, zapraszam do komentarza, łapki w górę, pozostawienia subskrypcji i tak naprawdę myślę, że na tyle. Dzięki, do zobaczenia. Hej, pozdrawiam.